Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak duży wpływ na wygląd wnętrza mają detale? Źle dobrane listwy mogą zepsuć efekt nawet najdroższej podłogi. Dlatego dziś pokażę Ci listwy Sempla od Vilo, produkt, który łączy design, wytrzymałość i ekologię, a przy tym odmieni wnętrze w kilka chwil. Listwy przypodłogowe to nie tylko ozdoba. Sempla to linia listew przypodłogowych produkowana w Polsce z myślą o wymagających klientach. Każdy wariant ma indywidualny numer, co ułatwia zamawianie. Każdy kolor jest w macie, co nadaje całości bardziej ekskluzywny wygląd. Materiał jest wodoodporny, nie chłonie wilgoci i nie deformuje się. Prosta aplikacja kleju i lekka komorowa konstrukcja sprawiają, że montaż jest szybki i czysty. Wybierając listwy Sempla, stawiasz na jakość, wytrzymałość i ekologię. Chcesz zobaczyć produkty na żywo? Odwiedź siedzibę firmy Ecoplast przy ulicy Ostrowskiej osiemdziesiąt w Tarchałach Wielkich na trasie Ostrów-Odolanów. Obejrzyj cały odcinek na kanale Ecoplast.